Cześć wszystkim, ja mam na imię Emil, zapraszam na kolejny materiał na moim kanale. Tym razem posklejam dla Was krótkie gameplaye, które grałem wcześniej. Skorzystałem z funkcji Shadowplay i z funkcji cienia, którą dostarcza Nvidia. Jest to bardzo fajna opcja i naprawdę polecam Wam tego używać. Jeżeli zrobicie jakąś fajną akcję, możecie po prostu wcisnąć dwa guziki, kombinację dwóch guzików na klawiaturze i zapisać nawet chyba do czterdziestu ostatnich minut rozgrywki, także naprawdę polecam skorzystać z tej opcji. Prawdopodobnie zrobię jakiś poradnik na ten temat, także będę Wam mógł o tym wszystkim poopowiadać. A tymczasem chciałbym Was zaprosić do polubienia mojego fanpage'a oraz do polubienia mojej strony z transmisjami, czyli w sumie hitboxa tak zwanego. Jest to jakaś tam nowa strona, która, na której można streamować różne rzeczy. Postanowiłem ja tam założyć konto i spróbować. Próbowałem i wygląda to fajnie, także linki do Facebooka i do Hitboxa znajdziecie pod spodem, pod tym filmem. Przed tym gameplayem chciałbym Wam powiedzieć kilka słów o moim internecie L T E, z którego korzystałem przez około dwa i pół miesiąca. Internet ten musiałem sobie założyć, ponieważ mieszkałem w domu, do którego nie mogłem podłączyć do domu, do którego nie mogłem dociąg doprowadzić żadnego internetu kablowego. Generalnie była możliwość podłączenia Neostrady, ale stwierdziłem, że nie będę podłączał Neostrady, ponieważ była dość droga i transmisja była po prostu żenująca, czyli dziesięć megabitów, które prawdopodobnie i tak nie byłoby dostępne. Więc stwierdziłem, że założę sobie internet L T E, który oferował Plus. Wziąłem sobie ten internet razem z telewizją, a mam już telefon w plusie, więc w sumie rachunek wynosił za te trzy usługi, za te dwie usługi, za internet i za telewizję, tyle co za sam internet w Neostradzie, także stwierdziłem, że to będzie lepsza opcja niż właśnie Neostrada. Tym bardziej, że zależało nam na telewizji i jakichś fajnych kanałach troszeczkę większej ilości niż standardowa. Tak więc wtedy zacząłem swoją przygodę z L T E. Jest filmik, w którym tam opowiadam troszeczkę o tym, o troszeczkę o tym internecie. Teraz już mam wyrobione o nim zdanie i chciałbym się nim z Wami podzielić. Także może najpierw zaczniemy od plusów. Fajnym plusem jest mobilność tego internetu. Pomimo, pomimo tego, że ja wziąłem sobie tak zwany stacjonarny internet L T E, tak to się chyba nazywa, no to w każdym bądź razie można i tak odłączyć ten router, zapakować go w plecak i postawić gdziekolwiek indziej, gdzie jest zasięg L T E i również będzie działał. Także to jest plus tego internetu.
Jeżeli chodzi o zasięg na przykład, też zaliczam go na plus, ponieważ w obszarze większych miejscowości, a Wołomin był miejscowością, w której mieszkałem, był zasięg bezproblemowy w pomieszczeniu i wcześniej mówiłem Wam o tym, że musiałem zainstalować antenę zewnętrzną. Teraz wiem już, że ta antena tak naprawdę nic nie dała, tylko tyle, że się namęczyłem, aby ją zainstalować na dymniku, a zasięg i pingi i tak dalej były takie same jak i na, jak i na antenie wbudowanej w router, czyli dołączonej do routera takich dwóch patykach, jak i na tej antenie zewnętrznej. Być może wtedy jak go testowałem, nie wiem, pogoda była inna i może wtedy było tak, że na tej antenie zewnętrznej, którą zainstalowałem, internet działał troszeczkę lepiej, ale tak generalnie to jest to to samo, także zasięg zaliczam na plus. Jeżeli nawet nie jesteśmy w zasięgu L T E, no to na pewno w H plus i tak dalej, więc, więc jeżeli nie wykorzystamy oczywiście całej transmisji danych, to prędkość internetu będzie zadowalająca. Na plus też mogę zaliczyć szybkość tego internetu, bo tam gdzie ja miałem do wyboru tylko Neostradę dziesięć megabitów, ten internet działał z prędkością raz lepiej, raz gorzej, ale około trzydziestu megabitów, więc jak na taką wioskę i można powiedzieć zadupie, na którym mieszkałem, ta, ta prędkość wydawała mi się zadowalająca i byłem z niej, byłem z niej zadowolony. No ale niestety to tyle plusów, jeżeli chodzi o ten internet. Teraz czas na minusy. Oczywiście pierwszym minusem, który nam się nasuwa na myśl, jest ograniczenie transferu. Jeżeli pobierzecie tę, tą, tą paczkę danych, którą macie wykupioną w abonamencie, to oczywiście możecie pożegnać się z szybkim internetem, jeżeli nie jesteście w zasięgu sieci L T E. A no nie jest zbyt duża część Polski pokryta tym zasięgiem. To się cały czas rozwija, no i plusem było to, że te większe miejscowości już to mają, no ale czasami jest tak, że w budynkach jednak go nie ma. Wprawdzie ja nigdy nie zauważyłem znacznej, znacznego spadku prędkości tego internetu, a to dlatego, że nawet jeżeli miałem pakiet danych jeszcze niewykorzystany, to jego maksymalna prędkość to i tak było około trzydziestu dwóch megabitów, a przy moim pakiecie, który ja wziąłem, to miałem prędkość ograniczoną do trzydziestu megabitów, więc tak naprawdę on przez cały miesiąc dla mnie działał jednakowo. Kolejnym minusem, który ma ten internet, to są pingi. Pomimo tego, że tam specyfikacja zakłada, że pingi mają być około dwudziestu milisekund, to w rzeczywistości są dużo większe i są bardzo duże wahania tych pingów. Czasami są to nawet jedna sekunda.
a grając w Battlefielda miałem pingi około sześćdziesięciu. Prawdopodobnie występowały też różne, różne straty pakietów, bo bardzo dziwnie mi się grało w Battlefielda. Można powiedzieć, że Battlefield po tych wszystkich poprawkach, które są teraz, mówię o Battlefieldzie cztery, u mnie na tym internecie L T E działa tak jakby w dniu, działał w ten sposób, tak się zachowywał jak w dniu premiery. Więc ja sobie po prostu nie wyobrażam ludzi, którzy kupili Battlefielda cztery i mieli już wtedy L T E i grali właśnie na tym internecie L T E. Także wyobraźcie sobie, że to, co było w dniu premiery Battlefielda, to ci ludzie mieli jeszcze dwa razy gorzej, także naprawdę nie polecam. Mam teraz porównanie, bo już od w sumie dwóch dni mam U P C po kablu, mam pingi około trzydziestu i naprawdę Battlefield cztery dużo, dużo, dużo lepiej działa niż wcześniej. Oczywiście pingi dotyczą również przeglądania stron W W W, ponieważ jeżeli klikniemy, klikniemy w jakiś, w jakiś odnośnik, a w tym momencie akurat trafimy na zerwanie tak jakby tego połączenia, że ping nam podskoczy do tysiąca, no to musimy poczekać niestety około sekundy, czy tam troszeczkę więcej, aż ta strona nam się wczyta, więc każde wysłanie i odebranie danych przez przeglądarkę będzie trwało załóżmy sekundę wysłanie, poczekamy, musimy sekundę, aż przeglądarka odbierze, sekundę aż wyśle, więc wczytywanie strony, która składa się z kilkunastu, dziesięciu, czy tam kilkudziesięciu elementów, może chwilę potrwać, także jest to bardzo denerwujące. Już wspomniałem o lejku, który miałem zakładany, w sumie nie lejku, tylko ograniczeniu prędkości do właśnie tych trzydziestu megabitów, które przewidywała umowa, ale ostatnie dni już wiedziałem, że będę miał internet stacjonarny i pozwoliłem sobie na transmisję właśnie na żywo, na wypróbowanie tego Hitbox T V i transmitowałem trochę i po przeniesieniu teraz się do innego mieszkania, do innego miejsca zamieszkania, uruchomiłem ten internet i po prostu jego prędkość była żenująca, także wydaje mi się około jednego megabita czy też pół megabita, także wydaje mi się, że w tym właśnie momencie został mi założony lejek za, za to transmitowanie i no niestety doświadczyłem też tego te przy, przykrego, przykrego procederu, czy tam nie procederu, przykrej praktyki zakładania właśnie tych ograniczeń na, na ten internet. W podsumowaniu mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że mniej więcej zdałem sobie sprawę z tego, dla kogo przeznaczony jest ten internet. Sądzę, że internet nie jest przeznaczony dla graczy takich jak my lub w szczególności takich jak ja, chociaż nie narzekałem, bo miałem tylko to, co, to, co mogłem mieć, to miałem, więc to musiało mi wystarczyć i prawdopodobnie byłoby tak dalej i pewnie jakoś tam dążyłbym do tego, żeby to poprawić, no ale Wytrzymałbym z tym, co jest. Niemniej jednak no nie polecam komuś, kto dużo gra, komuś, kto ściąga dużo materiałów z sieci. To są różne materiały, nie mówię już o pirackich grach i tak dalej, ale jeżeli ktoś, tak jak ja, udostępnia film na YouTube, to taki internet jest po prostu porażką, bo czy wysyłanie, czy pobieranie danych oczywiście zjada nam transfer i powoduje utratę, utratę w późniejszym efekcie, w, później utratę po prostu prędkości, no, dynamiczności można powiedzieć. Kto może sobie pozwolić na taki internet? Osoby, które sporadycznie ściągają treści z internetu. Mogą go mieć osoby, które nawet dużo oglądają filmów na YouTube, które po prostu raz na jakiś czas sprawdzają pocztę, które korzystają z komputera no nie, nie więcej niż dwie godziny dziennie załóżmy, a my gracze, którzy czasami korzystamy z komputera osiem <laughs> godzin dziennie, no to niestety ten internet dla nas nie jest dobrym rozwiązaniem. Jeżeli ktoś potrzebuje raz na jakiś czas obejrzeć jakiś filmik na YouTube, skorzystać z Allegro, porozmawiać z, kim bliski, z kimś bliskim przez Skype, to jemu ten internet wystarczy, ale no nie polecam, jeżeli ktoś miałby dużo częściej, efektywniej, nie efektywniej, tylko dużo bardziej obciążać swoje łącze <laughs> internetowe, po prostu korzystać z internetu, można powiedzieć, bez ograniczeń. No to niestety L T E tego nie zapewnia. Ok, tyle byłoby mojego podsumowania, także zapraszam Was na ten krótki zlepek z materiałów z Battlefield cztery.
A więc witam już w grze. Nie, nie powiem Wam teraz, jaka to jest mapa, ale na tej mapie chciałem właśnie pozbyć się tej helki, ponieważ strasznie kosiła i denerwowała. Jakimś trafem udało mi się ją ustrzelić, więc plus dla mnie. Tutaj zacząłem dopiero grać na tej mapie, chciałem sobie powalczyć i odkryłem, że mogę wjechać skuterem na tyły wroga. Niestety przez to, że troszeczkę miałem czułość za niską, nie mogłem się obrócić i gościa zabić, to niestety nie udało mi się ich wszystkich załatwić. Poza tym nie miałem też tłumika, także no niestety poszło mi średnio. Ale tak jakby podsycony tym pierwszym sukcesem chciałem jeszcze raz tam wejść, tym razem założyłem sobie tłumik. Tutaj chciałem gościa zabić, ale stwierdziłem, że nie będę w sumie za nim gonił ani go śledził. Pobiegnę na górę i postaram się ubić gości, którzy tam czają na dachu i próbują odeprzeć nasz atak. Zobaczyłem ten śmigłowiec, chciałem go w pierwszej chwili strzelić R P G-iem, ale zobaczyłem, że siedzi gość tak jakby na karabinie i zaraz mnie załatwi, więc postanowiłem do niego strzelać. No niestety nie udało się zrobić dobrze tej akcji. Tutaj jakoś z innej strony gości zaszedłem i oczywiście cały czas chciałem tam ich zajść od tyłu i próbowałem to zrobić, także udało mi się jakoś podejść od boku i myślałem, że troszeczkę powalczę i uda mi się jakoś tak mniej więcej ich no, ładnie pocisnąć, ale tutaj chyba zabiję tylko jeszcze jednego, będę chciał zabić tego jednego, no i niestety mój żywot skończy się marnie.
W tym miejscu oczywiście jeszcze raz chciałem wejść na tyły wroga, bo oni cały czas bronili tej flagi, ale zobaczyłem jeszcze innego gościa i no naszych się zrobiło dość dużo w tym momencie, także flaga została przejęta. Ja widząc jakieś tam B W P, pojazdy wroga, chciałem ich załatwić, ale na minimapie chyba zobaczyłem wrogów, czy też nie wiem, chciałem od tyłu kogoś zajść. Zobaczcie, dwóch wrogów w wodzie, którzy w ogóle się mnie nie spodziewali. Jakoś tak w ferworze walki nie zauważyłem, czy ich zabiłem, więc czekałem chwilę, czy oni wypłyną, aż zanurzyłem się dopiero pod wodę i zobaczyłem, że oba ciała pływają bezwładnie. Tutaj w tym momencie na tej mapie największą i najbardziej denerwującą rzeczą to byli po prostu snajperzy tam w tym budynku, tu właśnie w tym rogu, więc już po prostu zdenerwowany. O, w tym momencie właśnie widzieliście, jak działają, jak działa tracenie pakietów. Wystrzeliwujesz er pe gie, który widzisz, że trafia w ścianę, ale nie wybucha, nie zadaje żadnych obrażeń. Więc chciałem tych snajperów z tego budynku ściągnąć i pojechałem sobie skuterkiem z snajperem i pech chciał, że trafiłem na dwóch kamperów, którzy mnie zabili. Potem udało mi się ich załatwić i ustawiłem się w tym samym miejscu i chciałem tych kolesi pozabijać, ale ten koleś mnie wystraszył. Zobaczyłem go w kąciku, po prostu koleś rzucił granat, okazało się, że to był nasz granat, no i niestety zginąłem z rąk tego snajpera, który zorientował się, gdzie jestem. A tutaj chciałem wam pokazać po prostu, jak powstrzymać wrogów idących tutaj na tej mapie tym przejściem, tą ścieżką. Po prostu wystarczy ustawić się troszeczkę dalej od flagi A i można ich bardzo ładnie kosić. Oczywiście trzeba uważać, żeby nas nie załatwili, ale to było najlepsza miejscówka na, na, to jest najlepsza miejscówka na odpieranie tego ataku właśnie ludzi, którzy idą tą ścieżką, także jeżeli macie walczyć o flagę B, bronić ją, to polecam, polecam zrespić się na A i właśnie z tej strony w tym miejscu się ustawić i bronić tej flagi. Także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Następnym filmem będzie film z Battlefield trzy. Zapraszam wszystkich do subskrypcji mojego kanału i trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!
Mam tu wrogiego żołnierza. Nieprzyjacielski żołnierz. Żołnierz wroga, ostrożnie! Zaraz dostaniecie za to. Uważajcie, macie tam w